Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować bardzo proste i szybkie wafle przekładane masą czekoladową. Będzie ona tradycyjnie na bazie mleka w proszku oraz jeszcze trzech innych składników. Na początku do garnuszka wrzucamy sobie kostkę, czyli takie tradycyjne dwieście gramów masła. Do tego dolewamy sto czterdzieści mililitrów mleka, będzie to lekko ponad pół szklanki. Wsypujemy sto pięćdziesiąt gramów cukru oraz cztery łyżki kakao. Wszystko teraz podgrzewamy, a następnie mieszamy. I gdy wszystkie składniki się wymieszają, a masło się rozpuści, teraz masę zdejmujemy z palnika, a następnie przesiewamy sobie trzysta mililitrów mleka w proszku. Nie pomijajcie tutaj przesiewania tego mleka w proszku, ponieważ jeśli tego nie zrobicie, mogą powstać Wam grudki. Po wymieszaniu masa powinna być dosyć gęsta. Teraz szykujemy sobie pięć blatów takiego wafla, a następnie na cztery z nich wykładamy porówną ilość masy i rozsmarowywujemy. Blaty układamy kolejno na siebie, a na sam koniec układamy ten blat, który nie był w ogóle wysmarowany czekoladową masą. Następnie mocno go dociskamy, możecie też go czymś obciążyć, na przykład deską albo ciężkimi słoikami i wkładamy do lodówki na około dwie godziny, można też na całą noc, wtedy po prostu wafle lekko zmiękną i bardziej przesiąkną tym kremem. Ja włożyłam na około dwie trzy godziny, a następnie kroiłam w kwadraciki i potem w trójkąty. Wafle wyszły naprawdę przepyszne, świetnie nadają się na święta, na urodziny, imieniny czy na szkolny kiermasz. Koniecznie je wypróbujcie, a jeśli przepis się Wam spodobał, to koniecznie udostępnijcie filmik znajomym. Smacznego!